Dziś opowiem Wam o najlepszym horrorze z dwa tysiące dwudziestego piątego roku do obejrzenia na Halloween. Bo sam film, nie dość, że nakręcony w konwencji found footage, to jeszcze cały rozgrywa się w Halloween. I zapewniam, że każdy z Was znajdzie w nim coś dla siebie. Zapraszam do recenzji V H S Halloween. Do sprzedaży właśnie trafiło trzecie wydanie mojej książki o zakazanych filmach. Każdy zakup wspiera rozwój kanału horrorshowPL. Przypomnijmy, że V H S to seria, która do tej pory wypuściła siedem części, więc V H S Halloween jest częścią ósmą. Ale spokojnie, nie trzeba widzieć poprzedników, żeby delektować się tą częścią. Każda część bowiem stanowi antologię krótszych filmów nakręconych w konwencji paradokumentu, a poszczególne historie łączy jedynie tematyka. I tak mieliśmy chociażby V H S osiem pięć czy V H S dziewięć cztery rozgrywające się odpowiednio w osiemdziesiątym piątym i dziewięćdziesiątym czwartym roku, czy chociażby V H S Beyond z zeszłego roku, której segmenty łączyła tematyka science fiction. Jak sama nazwa wskazuje, V H S Halloween rozgrywa się podczas Halloween, szczególnie hucznie i barwnie obchodzonego w Stanach. Tak jak w poprzednich częściach, tak i w tej mamy jeden epizod, który przeplata się pomiędzy pozostałymi. W tej części wyreżyserował go nieznany mi Brian M. Ferguson, który do tej pory kręcił jedynie shorty.
Hello, thirty-seven.
Uh, hello?
Epizod ten opowiada o fikcyjnej firmie, która na Halloween zamierza wypuścić nowy napój gazowany nazwany Diet Phantasma. W laboratorium naukowcy przeprowadzają testy na ochotnikach, jak owy napój na nich wpływa. Bowiem do receptury dodawane są duchy. Już pierwszy tester po wypiciu łyka zaczyna krwawić z oczu i uszu, a sama puszka napoju wypuszcza macki, które przyczepiają się do jego twarzy. W kolejnych testach jest tylko znacznie gorzej. Diet Phantasma to całkiem zabawny epizod połączony z makabrą, w którym śledzimy, jak halloweenowy napój wpływa na kolejnych ochotników. Lekki, niezobowiązujący i przyjemny. Kolejny epizod, zatytułowany Kuchi Kuchi Ku, został wyreżyserowany przez Annę Zlokowicz, również autorkę shortów, której jedyny pełny metraż to horror Appendage.
You're annoying.
I'm doing us a service by filming this, okay?
Epizod opowiada o dwóch nastoletnich dziewczynach chodzących od drzwi do drzwi sąsiadów po cukierki. Jedna wspomina drugiej o nastolatce w stroju cheerleaderki, która zaginęła przed rokiem. W pewnym momencie bohaterki wchodzą do jednego z domów, gdzie spotykają koszmar nie z tego świata.
Czuję, że ten epizod jest najsłabszym w całym V H S Halloween, choć nie bardzo wiem dlaczego. Niby wszystko się tu zgadza. Mroczny stary dom bez możliwości ucieczki, operowanie ciemnością i tym, co się w niej czai, czy całkiem kreatywnie wykonany potwór. Może zatem chodzi o kiepską reżyserię? Nie wiem. Napisz w komentarzu, czy miałeś takie same odczucia.
Don't, don't touch it. Kaylee, we need to help her.
Kolejny epizod o tytule Ut Supra Sic Infra został wyreżyserowany przez znanego i lubianego Paco Plazę, odpowiedzialnego chociażby za R E C.
Bueno, como os imaginaréis, por cómo vamos vestidos.
Policja po Halloween odnajduje w starej opuszczonej posiadłości, niegdyś należącej do medium, ciała poprzebieranych nastolatków z połamanymi kośćmi i wydłubanymi oczami. Jedyny ocalały z masakry Enric zostaje zabrany na miejsce zbrodni przez policję, aby wytłumaczył, co się stało.
Ya estamos llegando.
Epizod ten jest jedynym nieanglojęzycznym. Epizod ten jest ciekawy, gdyż obserwujemy wydarzenia z dwóch różnych punktów widzenia. Są to nagrania z telefonu nakręcone przez poprzebieraną imprezującą młodzież w opuszczonej willi, a przeplatają się z nimi nagrania policyjne z wizji lokalnej z ocalałym. Mimo krótkiego metrażu epizod potrafi zainteresować, może przestraszyć czy obrzydzić i byłby niezłym punktem wyjścia do pełnego metrażu. Kolejny epizod, zatytułowany Fun Size, został wyreżyserowany przez scenarzystę Mandy Caspera Kelly'ego.
You know how you always wonder how they don't drop their cameras? Well,
Film opowiada o czwórce przyjaciół, którzy w przebraniach chodzą od drzwi do drzwi. Na jednym podwórku znajdują misę z cukierkami firm, o których nigdy nie słyszeli. Wkrótce zostają przeniesieni do tajemniczej fabryki cukierków, w której rozpoczyna się gra o przetrwanie. Epizod ten jest z sekcji What the Fuck. Miesza krwawy horror i czarny humor w idealnych proporcjach. Oniryczny klimat rodem z filmów o złowrogich klaunach łączy z industrialną scenografią fabryki i kilkoma szalonymi, ale wzbudzającymi także rozbawienie pomysłami. Jeden z lepszych epizodów. Kolejny raz, drogie panie, gdy wybierzecie się na wieczór panieński i ktoś zaproponuje wam czekoladkę w kształcie kutasa, dwa razy zastanowicie się, zanim wsadzicie ją do ust. Kolejny epizod, zatytułowany Kid Print, został wyreżyserowany przez gościa od teledysków Alexa Perry'ego, który wyreżyserował chociażby zapis koncertu Ghosta z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Right Here, Right Now.
These
A butterfly.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku małe amerykańskie miasteczko nawiedza fala porwań i brutalnych morderstw dzieci. Właściciel miejscowego sklepu wideo nagrywa dzieci z miasteczka na taśmę V H S, aby po ich ewentualnym zaginięciu nagrania mogła wykorzystać poszukująca ich policja. Wkrótce okazuje się, kto jest odpowiedzialny za zbrodnię. Kid Print to najpoważniejszy w tonie epizod V H S Hell, przypominający nieco programy True Crime. Znajdziemy tu wątek porwań, seryjnego mordercy, bezradności policji, potwornych okaleczeń, a w końcu dowiemy się, kto stoi za porwaniami i co go czeka za dokonane zbrodnie. Całkiem niezły epizod. Ostatni epizod, zatytułowany Home Hunt, został wyreżyserowany przez całkowicie mi anonimową Michelle Pitt. Segment ten opowiada o ojcu, który co roku na Halloween wraz z synem przygotowuje dom strachów na swym podwórku, do którego zaprasza miejscowych. Tym razem jednak kradnie ze sklepu z gadżetami halloweenowymi tajemniczą płytę winylową, która ma uświetnić wydarzenie. I faktycznie ci, którzy przeżyją, zapamiętają to święto do końca życia. Home Hunt to moim zdaniem chyba najlepszy epizod tej części i jednocześnie najlepiej wykonany. Z jednej strony to nostalgia za dziecięcymi czasami, w których ojciec Zajawkowicz wraz z synem przygotowują się na nadejście święta duchów, z drugiej krwawy horror przepełniony czarnym humorem. Na uwagę zasługują tu profesjonalnie wykonane krwawe efekty specjalne. Ja bawiłem się na nim wybornie. Podsumowując, jeśli epizod Kuchi Kuchi Ku był tym najsłabszym, a on wcale nie był jakiś tragiczny, to oznacza, że V H S Hell to solidna produkcja. W zasadzie nie ma tutaj epizodów złych, a każdy kolejny był lepszy od poprzednika. Może i nie wyrywa z butów, ale chyba ta seria nigdy nie miała takiego zadania. Moim zdaniem po całkiem niezłym V H S Beyond z zeszłego roku otrzymaliśmy kolejny bardzo dobry odcinek. Ode mnie dostaje sześć plus na dziesięć.
Little Brucey didn't.
A teraz zapraszam Was do recenzji wspomnianego V H S Beyond. Subskrybuj kanał po więcej polecajek horrorów found footage, daj kciuka w górę i jeśli ta recenzja była dla Ciebie przydatna, napisz w komentarzu, który epizod najbardziej się podobał Tobie i do zobaczenia następnym razem.